Przed obejrzeniem tego odcinka muszę Was uprzedzić, że jest on cały powiedziany sarkazmem. Nie ma tam nic, z czym bym się zgodziła, więc wszystko jest sarkazmem, nic nie ma co nikogo obrazić i jest to zwyczajna parodia. Zapraszam do oglądania. Hej, tu Wasz Krem i witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o rzeczach, które uwielbiam w tej grze. Zapraszam do oglądania. Zawsze, kiedy cokolwiek nie pasuje mi w moim outficie, Star Stable umie to bez problemu naprawić. Zawsze, kiedy zrobię jakieś super ciekawe zadanie, czuję to napięcie. Star Stable daje mi reputację. Żyć nie umierać. Znacie to uczucie, kiedy wchodzicie na stronę Star Stable, sprawdzić, co zostało dzisiaj dodane i widzicie nowy wyścig? Najlepsza aktualizacja, nowe wyścigi to jest to, czego potrzebujemy. Konie, które mają identyczne chody jak poprzednie, a są jeszcze droższe? Takie konie to jest to, co kocham. Jedziesz sobie wyścig, a po prostu gdzieś ci się bardzo śpieszy? Niewidzialna ściana! Oj, nie przejedziesz tak łatwo. Sądzę, że każdy gracz Star Stable potrzebuje zadań wynieś, przynieś, pozamiataj. Takie zadania są właśnie najbardziej kreatywne i najbardziej urozmaicają nam rozgrywkę. Przecież to jest cudowne. Nie wchodziłeś długo na Star Stable, twój koń jest wytrenowany, trenowałeś go bardzo długo i męczyłeś się, żeby był szybki, a raz go nie nakarmiłeś i jest o połowę wolniejszy? Trzeba było wejść. Co, że masz milion kartkówek i sprawdzianów? Star Stable i nakarmienie konia jest ważniejsze. Sorry. Nie możesz napisać Instagram, YouTube? To dobrze. Nie możesz się promować przynajmniej, tak? Star Stable pilnuje, żeby każdy youtuber normalnie zapracowywał na swoją popularność. Mam nadzieję, że podzielacie moje zdanie, bo oczywiście to ja mam rację, nie wy, więc wiecie jak jest. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.